Kochani, wiem, że niektórzy z Was nie są dodani na naszej grupie pierwsza C SP9DDZ na Facebooku. Nie każdy ma dostęp, nie każdy chciał dołączyć. Oczywiście nie mam nic przeciwko temu. Niektórzy komunikują się ze mną poprzez Librusa. I żeby też mieli jakiś kontakt ze swoją panią, mogli pooglądać jakieś nagrania, to postanowiłam dla wszystkich nagrać, udostępnić na YouTubie, przesyłając linka, tak aby wszyscy mogli sobie obejrzeć, nie tylko osoby z naszej grupy facebookowej. Oj, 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 nie umiem. Powinnam chyba tak jak prezenterzy telewizyjni napisać sobie, co chcę wam powiedzieć, bo to nagrywanie to strasznie ciężkie. A czemuż to ja tak siedzę tu pod kołdrą, to zaraz się dowiecie. Jan Brzechwa, Katar. Spotkał katar Katarzynę. Katarzyna pod pierzynę. Sprowadzono wnet doktora. Pcik. Pani jest na katar chora. Psie. Terpentyną grzbiet jej natarł. Psiek. A po chwili sam miał katar. Psiek. Poszedł doktor do rejenta. Psie. A to właśnie były święta. Psie. Stoi flaków pełna micha. Psik. A już rejent w michę kicha. Od rejenta poszło dalej, bo się goście pokichali. Od tych gości ich znów goście. Aż dudniło jak na moście. Przed godziną 11 już kichało całe miasto. Aż zabrakło terpentyny. Z winy jednej Katarzyny. Mam nadzieję, że Wam się podobało czytanie w moim wykonaniu. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia, mam nadzieję wkrótce.